No i Piotrek coś znalazł. Jest guziczek, tak?
Ty jesteś specjalista od guzików, nie wiem.
Specjalista od guzików już patrzy. No, kocur krzyczy, że plombę znalazł.
A z zęba wypada może.
No może inaczej. Albo mu zęba wypadł. <laughs>
Trudno powiedzieć, co?
No pewnie carski. Wypukły. No i przyszła kolejna Rafała.
Gładki.
Co jest ciekawego? Zjechana.
Kładka, kurde. Nie, guzik.
A, guzik.
Guzik znowu, guzik znowu.
Guzik. Guzik znowu płaski. Jakaś sygnaturka jest chyba. Poczekaj.
Jest guzik, no. Pewnie Birmingham albo coś w tym rodzaju.
Birmingham to znalazłem, wiesz gdzie?
Bo one przeważnie są właśnie takie płaskie.
Znaczy wykopałem.
Wiesz co, po wyczyszczeniu chyba dopiero będzie widać.
A pokaż, zobacz jeszcze.
Wykopałem, wiesz co, na Ługówce. Jakby Birmingham, mówię, co to jest, nie? Bo to było takie płaskie. Okazało się, że to właśnie jest guzik właśnie angielski.
Chyba nie ma sygnatur, chociaż nie wiem.
Może i nie ma.
I ten. To jest nie jest Birmingham.
Nie, jakby jakiś okrąg był tutaj, no nie wiem. No dobra.
7-1, 7-2 sygnałek poszedł.
No to ładnie. No, znowu guzik u Rafała.
Miedziany. Czekaj.
Jakaś sygnatura?
Zaraz zobaczymy, poczekaj. Tu nie ma nic, jest gładki. A pod spodem
No, łóżko całe.
łóżko całe, tak tak. Klejony gliną.
Nie no, ale dobrze tutaj wychodzi, no.
Chyba gładki też. Od spodu. Ładnie zachowany, wiesz.
A pokaż na chwilę. Ustawię go do światła ładnie. No. Powiem ci, że przez aparat lepiej widać nawet. Ale nie ma sygnatury.
Nie ma, nie ma. I gładziutki.
No. No dobra, fajnie.
No to samo, nie, tamten był zupełnie płaski.
Zupełnie płaski ta. Inne łóżko też miał takie okrągłe. No.
Zobaczymy.
Kawał pola przed nami. No i Piotrek coś znalazł.
A, dwa feniki.
Dwa feningi. Ze swastyką czy... Nie, starszy.
Starszy chyba, no. Patrz, ale to jest ślad za śladem, patrz, że ten, że...
No, przechodzone to pole jest ładnie, no ale... Że to może być przechodzone w takim miejscu, że na pewno wiele osób o nim wie.
Zresztą, co to nie by, co by nie było, nie?
1907 chyba. O, jest data, no. Dobra, spoko, dwa feningi.
Trzecia matka? Trzecia, no.
No, ja dwie półkopijkówki nawet nie nagrywałem. Zaraz coś lepszego wpadnie. No i zobaczcie, czy to nie jest piękne? 84, 86. Nawet zauważyłem ją bez wykrywacza. Taka sobie wbita monetka. Co to jest? Niestety zjechana bardzo.
Chwilę widok na pole, a ja sobie dokładnie się jej przyjrzę. Marant ząbkowany. Trudno powiedzieć, nie wiem. No niestety cała zjechana. Ale tak ładnie sobie wystawała. No dobra. No i Kocur dzisiaj bez większego entuzjazmu, ale w końcu trafił sreberko.
No, nie, 10 groszy. 1840. Mniej więcej po godzinie szukania wyskoczyło coś takiego.
No. Jest, jest, fajnie.
No i wcześniej jeszcze mogę pokazać, co tam znalazłem.
Pokaż, Kocur, pochwal się.
Nic takiego ciekawego w sumie.
No też niby coś znalazłem, ale tak no pół kopiejki Kocur znalazł sobie.
Plomba. Ta.
Pół kopiejki. Mikołaj II. Boratyna, tak?
No nie wiem, bo jest strasznie cienka, wiesz.
Tak mi się wydaje. No i plomba.
Nie bije jak boratyna.
Plomba Warszawa jest napisane. Z tyłu jest orzeł. Fajny. Jest orzełek. To może ja pokażę tak z grubsza, bo znalazłem. Gdyby były w dobrym stanie, to oczywiście byłyby fajne. Tak, to duże. Jakoś się dopatrzyłem, że to jest 3 grosze polskie. Ledwo co, ale widać. O, tutaj może trójkę widać. No, druga fajna, mogła być fajna, to jest 1 grosz polski, też ledwo co zarysowana. Delikatnie można coś się doczytać, no. No niestety słaby stan. A Piotrek oczywiście cały czas narzeka. Rafała Fanty. Jest 5 groszy.
Ta jest, tu się może da odczytać coś.
No słabo widać. Pakujesz sobie od razu ładnie.
Tak, żeby wiesz co, nie suszyły się za mocno, nie?
Trzymaj to.
Bo jak dostają powietrza, to od razu szlakiet trafia. Druga pięciogroszówka.
Ta, no trochę się niszczą.
No, pół kopiejka.
1896.
Tak. Mikołaj.
Mikołaj II, no.
I to jest, zobacz, z jednej strony grawerowane, z drugiej płaskie.
O!
Cały lot guzików wszelkiej maści, koloru.
Coś ciekawego, nie?
No właśnie.
Tak, tu jest gładki, a tutaj coś jest.
Jakiś grawerunek. Na początku myślałem, że kolczyk jakiś, nie?
Jakiś... No tak wygląda.
Ale nie ma, wiesz, rozcięcia, nie?
No jakaś ozdoba na pewno.
No.
No fajne.
I cały lot guzików.
No, ja guziczka żadnego. Lubię guziki zbierać. I tak, tutaj kopię sobie dołek. Wykopałem pocisk. Kładę wykrywacz obok i mówię, coś mi piszczy. A to mi piszczy monetka 91,90.
A tu niespodzianka.
Jest niespodzianka.
No ostatnio to cztery były, cztery na wierzchu leżały.
Wystaje, no. O!
O.
Jakaś duża.
No czyżby jakieś 3 grosze. O kurde, kopiejka?
Kopiejka.
3 kopiejki, no, no.
3 kopiejki pewnie. Tak, 3 kopiejki, no. 1883.
No. Ale fajnie, co? To w ogóle, to jest takie... Pierwszy raz takie pole w sumie trafiliśmy.
Czyli 100 lat przed moimi urodzinami w tym roku.
<laughs> Ten. Na tym polu właśnie, kurde, jak nigdzie, nie?
No.
Na wierzchu leżą.
No, dużo razy orane. No niestety stan też taki. Co to jest? Odznaka czy jakaś taka...
No taki, wiesz, pin, tak? Emblemat, tak? Jakiś. Widać z jednej strony grawerunek, z drugiej płaskiej.
Jakieś gwiazdki z tyłu, tam coś. Aluminiowe, no.
Aluminium, wydaje mi się, że aluminium. Dosyć lekkie.
No i znowu monetka na wierzchu. Sygnał 78, 80. Mam nadzieję, że będzie w lepszym stanie, gdzie ona jest. A jest tutaj. Ale opcja nie monetka. <laughs> Jak wyglądała fajnie. Rancik wystawał. Rafał znalazł naparstek.
Nie wiem, czy nie srebro.
O! Ta, tak ładnie zachowany.
Miedziane zawsze są patyną strasznie. A ten się ślicznie błyszczy.
Ty, naprawdę fajny, no. No rzeczywiście.
O. Córcia będzie miała chyba szósty.
Co jest napisane?
Wiesz co, poczekaj.
My.
Zrobię
Czy my? To jest my? Czy ty?
M chyba.
Miat. Miat. Ale co wcześniej?
Wcześniej ciągle, poczekaj, wyczyścimy.
Sygnał ładny 80. I jest monetka. Jest monetka. I wydaje mi się, że sreberko. Odłożę fajkę, trochę niewygodnie, dobra. Jest 10 groszy. 1840 rok. Taka bardzo brudna, ale widać, widać. Jest orzełek. O, teraz jak wysycha, to już w ogóle. No, na 100%. 10 groszy, 1840 rok. Sreberko. Fajnie. Drugie na tym polu. Sygnał 75, 76. Jest, wystaje. O, boratynka jaka ładna. Duża. No w jakim ładnym stanie, naprawdę. Wszystkie monety stąd wychodzą kiepskie. A boratyna wyskoczyła na bardzo ładna. 1665.
No, bardzo ładna. Ciekawe, ile monet znalazłoby się bez wykrywacza, po prostu spacerując po polu. O, proszę bardzo. No pięknie leży. Jeden grosz międzywojenny na pewno. Tak. Dokładnie. No, ale jak ładnie sobie leżała, z daleka się świeciła. No i Rafał ma kolejne znaleziska.
Kolejny domek.
Naparstek. No, podobne do tamtego.
Podobny, ale tamten miał napisy, a ten ma tylko szlaczek na tym.
Tak, chyba.
Babcia siedziała na polu.
No.
Dziadkowi cerowała spodnie. Bo nie zgubiła.
Kalesony.
Kalesony.
No jest fajne znalezisko. Brygada nam się powiększyła.
Fajne rybogeny.
O, z dwójeczką. No. Ciekawy, nie? Taki z dwóch warstw się składa. No z dwójeczką, ciekawe co to może być. Nie wiem, czy wojskowy, tak dziwnie wygląda jak na wojskowy.
Było jakieś austriackie.
Albo coś w tym rodzaju, no. Dobra, fajnie. Co to jest? Kocur wykopał garstkę jakąś ładną, ma tu dwie monetki.
Czy to monety?
Nie, jedna monetka, kocur. Zobacz.
No jedna moneta, kur.
5 groszy PRL. Kurwa, idź ty tam. <laughs> Sygnał był taki mieszany. 74, 68. Ale jest monetka. Jakaś mała. O! Co to jest? Nie no, to nie jest moneta, jakiś guzik. Coś jest napisane. Już sprawdzam. J. Serkowski. Nie. No dobra, w tamtą stronę nie będę się wychylał, bo bardzo wieje. Chyba Serkowski. Pegaz, słońce. No nie wiem, taki jakby dziwny guzik. Kocur znalazł guzik, podobno drugi. Co teraz znalazłeś?
Ledwo widoczna, ale szósteczka.
A, jest szósteczka, no. Jest taki zarys. No albo dziewiątka.
No dziewiątka.
Tutaj jeszcze znalazłem
Z tyłu nic nie widać, żadnych sygnatur. Ale jest, chyba szóstka, no. Taki rzeczywiście.
jeden jeszcze carski z orłem dwugłowym.
A, to ty nazbierałeś trochę.
50 chyba feniorów, nie?
Ale ten guzik carski też taki jest, przyznam, że dziwny dosyć. Ten rant ma taki spłaszczony, nie? Taki, wiesz.
Aha.
Też sygnatur nie widać. No dobra, fajne.
No i takie.
No i co? Aha, i takie tam, no. Feningi, kopiejka, 2 grosze, plomba i pół kopiejki, no.
I to prawdopodobne srebro.
A, no, na pewno.
Widać. Tak widać, że jakieś zdobienia.
Chociaż może.
Kawałek łyżki może.
No, wiesz, że możliwe całkiem. Nadal w tym samym miejscu zdążyłem fajka przypalić, jak kocur obok carskiego guzika znalazł, pokaż. Naparstek. Ej, powiem ci, że taki ładny.
O, ale pogięty.
To nie jest sreberko?
Bardzo możliwe.
Trzeci naparstek w tym miejscu, czy tam czwarty nawet. Nieźle. No, powiem ci, że tak się błyszczy. No, fajne. Może być sreberko.
Może być.
No, może być. <laughs> Sygnał 80, 81. W ziemi było słabo, już miałem to zostawić. Ale jest monetka. Jest monetka i mi się wydaje. Tak, sreberko. Srebrne 20 kopiejek. Kurde, już taki sygnał był słaby w ziemi. No słabo ją tutaj widać niestety. Ale jest 20 kopiejek. No, dobrze.